Witam Państwa serdecznie, dzisiaj Domer. Słuchajcie, bo niektóre osoby pytają się mnie, kiedy turniej, kiedy turniej. Mówię szczerze, kurde, wyślę wam tą rozpiskę kiedy, może niewyraźnie jest napisane to, może jeszcze, ale jest napisane. Przejdziemy teraz do solo. Wszystkie osoby w parach wpłaciły, to w parach już nikt nie może dołączyć. W solo jest tylko jedna osoba i to jest w grupie B ostatnia. I od razu ma się w środę mi pokazać. Albo w czwartek, środa do piątku ma mi się pokazać automatycznie i dodać. Znaczy wpłacić. Jeżeli nie wpłaci, to będą duże problemy. Przejdźmy do solo. W solo, w solo, w solo. W grupie A grać dwudziestego piątego maja o godzinie piętnastej. Zapamiętać, grupa A dwudziesty piąty. To jest ten tydzień. Teraz się zaczynają pierwsza rozgrywka. I tu będzie impreza dopiero. To się zaczyna wielki turniej. I macie, jesteście szczęściarzami po prostu, grupa A. Dalej gracie pierwszego czerwca o godzinie piętnastej. Tak ta sama godzina, tylko że następny tydzień to będzie sobota. I ósmego czerwca o piętnastej. Tak, no i załatwiona grupa A. Grupa B. dwudziestego piątego o godzinie szesnastej maja, tak. pierwszego czerwca o szesnastej, ósmego czerwca o szesnastej. To są soboty, powtarzam, soboty, solo. Wszystkie grupy mają po soboty, wszystko jest wyliczone spokojnie. W grupie C macie tak, dwudziestego piątego o godzinie siedemnastej, pierwszego czerwca o, o siedemnastej i ósmego o siedemnastej. Grupa C. I grupa D. dwudziestego piątego o osiemnastej, pierwszego czerwca o osiemnastej, ósmego czerwca o osiemnastej. To są wszystkie soboty i to jest następny tydzień. Tak rozpoczynają się dwudziestego piątego, dwudziestego piątego, dwudziestego piątego, dwudziestego piątego. I każdy ma piętnasta, szesnasta, siedemnasta i osiemnasta. I dalej następny tydzień. Pierwszy, piętnasta, szesnasta, siedemnasta i osiemnasta. Jeżeli ktoś by nie mógł, tak, to nie będę od razu dyskwalifikował, tylko będę wpisywał zero punktów, ale mam nadzieję, że się w następnych tygodniach pokaże i przynajmniej zdobędzie punkty, tak?
Dobra, w parach. W parach wszystko wszyscy płacili i od razu mówię, że pary będą na miliard procent. I teraz inaczej jest. Znaczy w F jeden. F jeden to są finałowe tak zwane, bo nie będzie faz, bo jest ósemka par. Macie fazę pucharowe od razu to są odpadane, tak? dwudziestego szóstego. Nie dwudziestego piątego, tylko dwudziestego szóstego o szesnastej. Finałowa jedynka macie zaznaczone na tej kartce F jeden tak zwane. Dalej macie F dwa dwudziestego szóstego o siedemnastej. To jest ten tydzień, tylko że niedziela. Dalej F trzy macie dwudziestego szóstego o osiemnastej. Macie wszystko zaznaczone, tak? F trzy, później jest F pięć, ale to już dalej jak przechodzicie, tak? I F cztery ma dwudziestego szóstego o godzinie dziewiętnastej. <sighs> Wszystko. Yy, dalej wam podam. Co do tego nie będę już robił dalszych odcinków. Może zrobię następne takie przewidzenia i tak dalej. I co? I życzę szczęścia. Widzimy się w sobotę. Pierwszy mecz o godzinie piętnastej w grupie A. Więc zapraszam oczywiście też do obserwowania, bo jest to naprawdę, będzie naprawdę fajny turniej. Już mówię, że medale kupiłem, czekam na puchary i jeszcze dokupić fałdolce, ale to z fałdolcami najmniejszy problem. Dziękuję bardzo, do usłyszenia, widzimy się w następnych turniejowych. Mm, jeszcze na szybko, yy, jeszcze pytały się mnie osoby, kiedy to, wiecie, jak to będzie wyglądało. Yy, co, jak dokładnie dojść. To mój nazwa Domer sześć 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 siedem, wszystko ma i wszystko razem. Możecie teraz zaczynać dodawać. I tam na godzinie na przykład, nie wiem, macie od razu yy, A grupa dwudziestego piątego o piętnastej. Macie się pokazać o piętnastej, dodając mnie, tak? Ja będę czekał. W sumie dodawajcie i po prostu tak zaczniemy. Dobra, wszystko. Dziękuję bardzo.